Witam serdecznie, kochani moi drodzy, na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postawiłem na taki oto miksik za 32 zł. No, mój kot też Was serdecznie pozdrawia, jak to zawsze na nagraniu. Taki miksik za 32 zł. Mam tak, za 2 zł Super 13, za 5 zł mam dwie zdrapki, walizka pieniędzy, ekstra pensja. No i za 10 zł też dwie zdrapeczki, Cash Royal, no i krzyżówka XXL. Zobaczymy, co się uda wydrapać. 32 zł. Kolorystycznie te zdrapki są mega do siebie podobne. Cash Royal i walizka pieniędzy. No zobaczymy, która da więcej. Dobra. Idziemy od razu, szkoda gadania. Bierzemy się do drapania. Już tutaj tylko wezmę drapak. Zaczynamy od Super 13. Tutaj po prostu z numerem 49 szukamy trzynastki. Jednej albo kilku, tak? Byłoby fajnie kilku. A mamy 39, 26, 21, 27, 37, 11 i 33, czyli pierwszy pustak. To co, bierzemy ekstra pensja. Ekstra pensja z numerem 20. Wygrywające liczbę 26, 3, 9 i 14. A mamy 8. No pięknie zaczynamy. 25, patrzcie, kolejny bok. 28, 16, 34, 32. Ekstra pensja po raz pierwszy. O, 3, mamy wygraną, super. Jest trójeczka, moja trójeczka. 35 i 2, mamy jedną wygraną. 5 złotych. No ale jest fajnie, nie będzie zera. SS chyba się zgadza. Mamy coś już wygrane. Dobra, to walizka pieniędzy z numerem 48. Szukamy wygrywających liczb, no i jeszcze walizki, która nam daje też przypisaną kwotę. Wygrywa 58, 23, 48 i 22. No 22, 23, to pewnie będzie 21, 24. <laughs> Zobaczymy. Teraz tu trafić. Mamy tak 35, 48, patrzcie, mamy wygraną. Wow. Druga zdrapka za 5 zł wygrana. 47, 43, 18, 48, o, drugi raz 48. No to ładnie. 36, czyżby coś fajnego się szykowało? 41, 17 i 53. No tak specyficznie, dwie 48. O, pod jedną mamy 10 zł, pod drugą też 10 zł. No ładnie. No jest 20 zł. Zdrapka za 5 zł daje nam 20. No pięknie. O. Super. To już mamy 25 zł. No. Wkład 32, więc już jest super. A zostały nam dwie zdrapki za 10 zł. Pięknie. Cash Royal z numerem 22. Szukamy wygrywających liczb, no i tych znaków specjalnych, których jeszcze nie miałem w tej zdrapce. Monety szukamy i diament. Diament mnoży nam wygraną razy 2. Zobaczymy. Wygrywające liczby 36, 29, 33, 17 i 49. A mamy 21, 52, 54, no takich 50 nie mamy. A nam dają 58, 41, a już myślałem, że będzie 49, 45, 18, patrzcie jak blisko, 51, 44, no krąży wokół tego 49, no 43, 53, 50 już mówiłem, nie ma, 13, 23, 59, 36, patrzcie, mamy wygraną. No normalnie szok, czyli już mamy na plusie odcinek. Świetnie. Wow. 55, 48, no blisko tego 49, 47, 39 i 27. No mamy jedną wygraną. 36. O kurczę. 30 zł. No to mamy mega plus. Pierwszy raz taka wygrana tu większa. Miałem 20 zł na premierze, to było najwięcej. No i teraz tutaj 30. Pięknie. Ha, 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 musi się zgadzać. Lotto. Ha, ha, ha. Fajnie, że mi dałeś lotto. Super, mamy już fajny, fajny plus. A jeszcze nam zostaje krzyżóweczka z numerem 7. Nie naddrapywałem jej, no bo miks taki malutki, szybki to w bonusie Hindus. No zobaczymy, jak siódemka się spisze. T i W w bonusie nie ma. Teraz pierwsza. No to już jest fajny, fajny, fajny odcinek. T i W. T i W. Kolejna. Ostatnia. Tutaj mamy T i W. T i W chyba już wszystko. H i B. No to w bonusie mamy H. Ciekawi mnie, czy bonus się utworzy. Czy w ogóle ta krzyżówka też się spisze. No w zasadzie ta najmniejsza zdrapka na razie nie dała wygranej. A reszta super. H i B. Nie spodziewałem się. A wziąłem taki miksik. Stwierdziłem taki mniejszy. I proszę. Jaki efekt. Tu mamy B. I też więcej coś tutaj tak nie widzę. G i A. O, A mamy. W bonusie nie ma. G i A szukamy. No to będzie drapania.
Fajnie, fajnie. Mamy tutaj. No na razie te A nic nie daje. No ale zobaczymy potem. G i A chyba wszystko już tak zdrapane. Idziemy do drugiej. Mamy tu pensję. No to może D dadzą i się utworzy Ada. Kto to wie? Tylko lotto wie, co tutaj jest. A może i nawet nie wiedzą. To wszystko jakoś tak losowo, komputerowo idzie. A jestem ciekawy, jak oni tak produkują te zdrapki, te krzyżówki. Chyba nikt tego nie wie. Tajemnica. No, widzę, że R by fajnie dało w tej ostatniej, co najmniej dwa słowa by były. Dadzą X. Dobra. Drugi rząd. L i Y. W bonusie nie ma. W pierwszej L i Y się pojawia. Ale też w sumie skromnie. Druga krzyżówka. Tutaj mamy L, tutaj jest Ryc, Gzyms, Leszczyna. I to chyba, a jeszcze tutaj jest w Leszczynie Y. No i trzecia. No, kotek jest wygrana. M i E kolejne. No w bonusie nie ma. A jest wygrana. O, układa nam się Ewa w pierwszej krzyżówce, pierwszy wyraz. Fajnie, już mamy pierwszy wyraz. E i M w pierwszej już chyba na tyle.
Dobra. Trzecia. Tu było Y jeszcze niedodrapane. No, X by naprawdę mogli dać. Może ten X by coś pomógł. Na pewno byłby raz max wtedy. Dobra. Też chyba wszystko. Jeszcze trochę mamy do końca. S i R. O, T R coś mi się kojarzy, że tak fajnie daje. S i R. W jednej krzyżówce chyba dwa słowa mi da. T R. Zobaczymy zaraz. No, w pierwszej U by mogli dać. Nie pogniewałbym się. Tu jeszcze jest S. S, S, S. Tu jest R. O, dużo tego S w tej drugiej. Coś mi się te R kojarzy, że gdzieś by coś fajnego dało. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj było M jeszcze. I w ostatniej, właśnie chyba w tej ostatniej będzie tratwa pierwszy wyraz. Albo wydawało mi się, że coś super będzie. No chyba coś mi się wydawało. Jest jeden wyraz tylko. Więcej nie widzę. Niestety tak się mi tylko wydawało. Ale jest jeden wyraz tu. Ostatni rząd. J i Z. Bonus nie. Mamy tutaj Z. O brakuje. Pewnie nie dadzą już O. Druga. Ogzyms nam się tworzy, ale to jest pierwsze. Idziemy do ostatniej.
No tak blisko, blisko wszędzie, ale czy coś z tego będzie? Zaraz się przekonamy. No w tej ostatniej na przykład jakby było T, to mamy Tekla. Znaczy jakby było K, to by było Tekla, Kram, to na pewno byłaby wygrana. Mogliby dać TK. A dali tak, kolejne mamy F i C. Bonusie nie ma, bonusu już nie będziemy mieli. A szkoda. Tak kuszą, kuszą, pewnie nic z tego nie będzie niestety. Dobrze, że inne zdrapki fajnie się spisały. Ostatnia. F i C. Mamy tutaj serce, no jest drugi wyraz, ale kuszą. Tutaj mamy jeszcze F. Dajcie U co najmniej. UD by mogło być. No K to już by było chyba za dużo. Ostatnie dwie litery. Mamy I i mamy D. To chyba będzie wygrana, coś mi się wydaje. Mamy P, D pierwszej. D i I, tak, szukamy. Adam nam się tutaj utworzył, ale to jest drugie. Ewa, Adam. O, fajnie się złożyło. Adam i Ewa. Pozdrawiam Adamów i Ewę. Co? Trzeci wyraz. Afisz. O, to muszę to sprawdzić. Ewa. E, W, A. Afisz. A, F, I, S, Z i Adam. A, D, A, M. Jest wygrana. Mamy tutaj trzy wyrazy. Wow. No to ładnie. No to ładnie. Już mamy wygraną. A coś mi się kojarzy, że jeszcze będzie coś. Szukamy D i I. Patrzcie, tu jest ryc. To będzie drugie. Trzecie Ada. O kurczę. I było tu w bonusie i D. Czyli też mamy Ada, mamy Ryc i mamy Gzyms na pewno. No to pięknie. Tutaj jeszcze jest I. Dobra, chyba to wszystko tutaj. No i idziemy do ostatniej. W ostatniej na pewno jest coś. Mówiłem o tym D.
Dokładnie jest rada, patrzcie. Rada, tratwa, serce. Czyli tu mamy 10, tu jest 10, tu jest 10, 30 zł powinno być. Pięknie, a jeszcze mamy mnożnik. Tutaj mamy i. Mniej więcej kojarzę te kontrolne, zaraz sobie sprawdzimy mnożnik razy 1. W bonusie ile nie chcieli dać? No 50, ale powinno być 30 zł. E. Wow, jest. Praktycznie wszystkie zdrapki wygrały. Piękna, piękna krzyżówka z numerem 7. Tutaj mamy trzy słowa. Ewa, Adam, afisz. W drugiej mamy Ryc, Ada i Gzyms. W trzeciej mamy tratwa, rada i serce. 10, 10, 10, 30 zł. Pięknie. To takie odcinki to ja lubię. Tak, mamy tutaj 30 zł na krzyżówce. Zaskoczenie też 30 zł w Cash Royal, czyli już mamy 60. 20 kolejne zaskoczenie w walizce pieniędzy, czyli to już mamy 80. No i skromna piąteczka zwrocik w ekstra pensji 85 zł na wydane 32. No piękny plus. Piękny. No i tylko ta za 2 zł była pusta. Reszta wygrana. Szok. I te trzy zdrapki dały więcej niż są warte. Tylko ta ekstra pensja dała zwrocik. Piękny odcinek. Takie odcinki to ja lubię. Fajnie. Jest co mnożyć dalej. Świetnie. Dobra, dzięki Wam wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, kochani. Dzięki. I do następnego. Hej.